Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Zwycięzca jest tylko jeden.
Laureatki są dwie.
A kumpli było trzech.
Laureatkami w kategorii DetonaTOR dwa tysiące osiem zostają Ewa Stankiewicz i Anna Ferens.
Zapraszamy. Pani Anno, Pani Ewo, to kolejna zdobyta w ostatnim czasie nagroda do Pani wspólnej kolekcji, prawda?
Tak? <laughs> Ale bardzo, bardzo szczególna i bardzo się cieszymy. Przede wszystkim dlatego, że dostałyśmy od studentów. Nasz film dotyczy studentów, na dodatek tych, którzy studiowali tutaj na Uniwersytecie Jagiellońskim, więc rzeczywiście to bardzo, bardzo wzruszające. Dziękujemy.
Dziękujemy. Film y, przyniósł jednak Paniom nie tylko uznanie. W jednym z wywiadów powiedziały Panie, że po emisji Trzech kumpli wiele drzwi zostało przed Paniami zamknięte. Komu tak bardzo nadepnęły Panie na odcisk?
Znaczy na pewno ten film nadepnął na odcisk byłym funkcjonariuszom S B czy tajnym współpracownikom, czy też no, zdajemy sobie sprawę, że, że, że jakby no nie wszyscy w Polsce są zwolennikami lustracji, więc to w jakiś sposób też ten, ten film jakoś tam zabierał głos w tej sprawie również, więc no, starałyśmy się opowiedzieć historię, wydaje nam się bardzo dramatyczną, z, z udziałem między innymi studenta tutejszego uniwersytetu.
Znaczy właśnie my musimy przyznać, że jako dla widzów Um, sama historia y, śmierci Pyjasa niejako schodzi na drugi plan i ustępuje miejsca tej dramatycznej historii, historii przyjaźni tytułowych trzech kumpli. I zastanawiamy się, czy to jest przez panie zamierzone, czy same panie zaskoczył ten filmowy potencjał, jaki jest w Trzech kumplach, w tej historii.
Jednak nie działa. Jakby dramat, który rozegrał się wtedy w siedemdziesiątym siódmym roku i właściwie trwa do dziś, do dwa tysiące ósmego roku, napisało to życie, prawda? I podejmując się pracy nad filmem, oczywiście byłyśmy świadome, że takie zdarzenie jak przyjaźń, zdrada i śmierć, niewyjaśniona zbrodnia właściwie, to niesie ze sobą taki potencjał, który musi wywołać jakieś emocjonalne reakcje. Oczywiście nie, nie tylko to było naszym celem. To była po prostu świetna historia, za pomocą której mo- mogłyśmy opowiedzieć nie tylko o losach przyjaciół, ale również pokazać jakąś historię Polski, która się rozgrywała przez ostatnie trzydzieści lat.
A sam Maleszka, czy y, oceniają go panie jako postać y, tragiczną, czy po prostu jako złego człowieka?
Nie jest chyba to takie proste.
Znaczy, trudno powiedzieć o, o człowieku, że jest zły, o, o kimkolwiek. Na pewno jest to postać tragiczna, na, na pewno no ja nie chciałabym go oceniać. Myślę, że w, jeśli ten film jakoś pomógł, żeby on w jakiś sposób o, ocenił to w swoim sumieniu, czy, czy, czy siebie, czy swoją postawę. Przecież on jeszcze może z, zrobić coś dobrego, on może powiedzieć, jak było, może mm, zwrócić się do swoich ludzi, którzy uważali go za swojego przyjaciela. Także myślę, że on jeszcze ma tutaj jakieś pole manewru i, i ważne jest, żeby, żeby, żeby jakby zła czy niesprawiedliwości nie, nie, nie zostawiać bez, bez reakcji. I, i, i ten film był taką próbą.
A propos reakcji, jak panie oceniają reakcję Adama Michnika na całą sprawę Maleszki? Bo to też tak nawiązując do filmu, do filmu, do konferencji prasowej, na której panie zadawały pytania niewygodne dość Adamowi Michnikowi.
Pyta pani o reakcję na film? To my nie znamy jego reakcji.
Nie, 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 na sprawę Maleszki i jego pozostawienie być może Wyborczej, czy nierozwiązanie tej sprawy wcześniej.
Konferencja, na której mogłyśmy zadać mu pytania, była poświęcona promocji jego książki, więc jakby w zupełnie innej sprawie się odbywała, ponieważ było to miejsce publiczne, było tam kilka kamer, więc my też ze swoją kamerą się tam znalazłyśmy, mogłyśmy go o to zapytać. No, on ma jakby swoją wizję tej sytuacji, a my byłyśmy ciekawe i uważałyśmy, że jest na tyle ważną osobą jakby w całej tej historii, że dobrze by było, gdyby w filmie pokazał się jego głos.
Czy ostatnio jest bardzo niebezpiecznie komentować reakcję Adama Michnika na przykładzie profesora Zybertowicza, możemy to zobaczyć, więc trochę w kłopotliwej sytuacji nas pani stawia. Natomiast no, reakcja jego była bardzo taka dwuznaczna, dlatego że, to znaczy moim zdaniem mnie ta reakcja zdumiewa, dlatego że no, przez jakby wiadomo było, Lesław Maleszka został zwolniony z Gazety Wyborczej, czy odszedł z Gazety Wyborczej na trzy dni przed emisją filmu. W, już od kilku lat było wiadomo, że donosił i wtedy jakby były takie komentarze, że nie należy kopać leżącego. Nie, nie wiem, dlaczego się akurat ta postawa z, zmieniła akurat trzy dni przed emisją filmu, że można było wtedy podjąć takie kroki wobec Maleszki. No ta, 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 ta postawa pełna miłosierdzia tutaj też jest jakoś tam kwestionowana przez żonę wieloletniego korespondenta Gazety Wyborczej, pana Kalabińskiego, który nie żyje. I ona też zabiera głos w tej sprawie. No ale to są tylko jakieś fakty. Ja, ocena należy pewnie do państwa.
Natomiast jedno zdanie, które Adam Michnik powiedział wtedy podczas tego spotkania, to z tym się chyba zgadzamy, że dziennikarz powinien stać na straży, na straży prawdy i myśmy starały się to robi, robić, tak.
Wolności i prawdy. I staramy się właśnie, żeby właśnie ta wolność słowa nie upadła. I